Run fast and don't stop at the edge.
You can be anything you want. You can be everything you choose.
Hej, witajcie na kanale Tec and Travel. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat programu Luminar AI, który jest moim obecnie ulubionym programem do edycji zdjęć. Wcześniej używałem programu Luminar 3, nie używałem Lightrooma ani Photoshopa, właściwie to przesiadłem się z tych, od kiedy zaczęła się subskrypcja, a to dlatego, że też jestem trochę innowacyjny, jeżeli chodzi o edycję zdjęć i chcę używać rzeczy, które dają mi innowacyjne rozwiązania, a przede wszystkim chcę bardzo szybko, ale też i profesjonalnie, w miarę profesjonalnie jak na mnie, obrabiać moje zdjęcia. I właśnie dlatego, że Luminar miał takie unikalne podejście do tworzenia narzędzi do edycji zdjęć, które dawało bardzo szybko pożądane rezultaty, chciałem właśnie podzielić się z Wami nowym Luminarem AI, który obecnie używa algorytmów sztucznej inteligencji do tego, żeby obrabiać zdjęcia. I to jest absolutnie niesamowite, bo rezultaty, jakie możecie uzyskać, czy robicie zdjęcia dla siebie do powieszenia na ścianę, czy na Instagrama, social media, czy nawet do prac komercyjnych, aby tak szybko uzyskać rezultaty z jakiegoś innego programu jest praktycznie niemożliwe. Ale zamiast o tym nawijać, po prostu przejdziemy szybko przez edycję jednego z moich zdjęć. I to jest dla mnie wyzwanie, bo zawsze chciałem zrobić dobre jesienne zdjęcie i miałem z tym problemy. Światło nigdy nie było takie jak trzeba, liście miały nie taki kolor jak trzeba. Ciężko było znaleźć miejsce, które oddałoby taki jesienny klimat, jak często widuje się na instagramowych zdjęciach, ale teraz mam nadzieję, że mam już dobre zdjęcie, które nadaje się do edycji i to jest jedno z moich pierwszych podejść do używania Luminaru AI. Oczywiście pobawiłem się nim trochę, zanim zrobiłem to wideo, bo oczywiście nie mogłem się doczekać, ale przejdźmy przez tą edycję, żeby zobaczyć, jak to się robi, jak uzyskać rewelacyjne rezultaty, czasami nawet jednym kliknięciem, bo są takie opcje, jeżeli macie dobry preset albo sobie sami go stworzycie, ale w tym wypadku myślę, że od podstaw zajmie to nam mniej więcej 10 minut, żeby uzyskać zdjęcie, które chciałbym powiesić na mojej ścianie. Ok, przejdźmy do edycji. Wcześniej zaznaczyłem sobie już kilka zdjęć, które chciałbym wyedytować i to jest jedno z moich ulubionych zdjęć w tym momencie. Tak wygląda mniej więcej cały set. Ok, kliknijmy sobie na to. To, co teraz widzicie, to jest Luminar narzucający tak jakby profil zdjęcia, bo to jest zdjęcie w formacie RAW i Luminar narzucił sobie taki profil, jeden z profili z mojego aparatu, jako taki punkt wyjścia. Przejdźmy teraz do zakładki Templates i tutaj program analizuje zdjęcia i daje nam propozycję do tego, w jaki sposób możemy edytować te zdjęcia. Oczywiście możemy skorzystać też z innych, ale zobaczmy, co nam tu proponuje. Scenery Collection.
Clear and Sharp. Fast Fix, o, to wygląda całkiem nieźle, ale troszkę twarz jest zbyt różowa, więc zobaczmy jakiś inny preset. Pleasing Touch, o, More Volume, to nie na ten, nie na tą scenerię. Simple. Clear Skies. Ok, zobaczmy drugą propozycję. Long Exposure. Tutaj kolory liści są bardzo widoczne, ale twarz moim zdaniem jest zbyt czerwona. Sunset. To lubię. Twarz jest stonowana i na tym się będziemy skupiać. Kolory liści też są dobrze. Clean Light to jest za ciemne. Jeżeli ktoś chce zdjęcie czarno-białe, to tu jest przykład. Forest Stream. Snowfall. To chyba bardziej na zimowy krajobraz. Podoba mi się ten sunset i od niego po prostu zaczniemy edycję. Czyli wybieram sobie na początek taki preset. Oczywiście można od razu pójść do edycji, ale zobaczmy, jak to wygląda przed i po. Czyli różnica w tym zdjęciu jest już dość widoczna. Ok, przejdźmy teraz do edycji i dzięki temu mogę tutaj pozmieniać parametry zdjęcia. Przejdźmy do Composition, czyli kompozycji tego zdjęcia. Tutaj można pozwolić sztucznej inteligencji, żeby to zdjęcie przycięła, ale ja chcę tylko wyrównać horyzont w ten sposób. Teraz wydaje się wszystko równe, bo kompozycja zdjęcia tak generalnie mi się podoba. Rozszerzmy sobie tylko troszkę te ramki, tak żeby to wyglądało troszkę bardziej bliżej oryginału. Ok, zakładka światło. Tutaj możemy edytować podstawowe rzeczy, które można zrobić w każdym programie. Tutaj są te presety, o których Wam mówiłem wcześniej. O, przełączyłem sobie teraz na Panasonic Cinelike D. Ok, wydaje mi się, że zostaniemy przy Cinelike D, że ze względu na to, że skóra tutaj wygląda najbardziej korzystnie. Zmieńmy sobie trochę temperaturę tego zdjęcia, bo czapka wydaje się troszkę niebieska, więc podkreślimy ten jakby wieczorny nastrój tego zdjęcia, dodamy trochę ciepłych barw. Sprawdźmy, jak to wyglądało przed i po. No, różnica jest ogromna. Fajnie, podoba mi się to, co do tej pory mamy. Enhance. Tutaj mamy tak zwany Accent AI, czyli możemy użyć tych sliderów do na przykład polepszenia widoczności nieba albo do dodania nastroju z użyciem sztucznej inteligencji dla całego zdjęcia. Patrzcie, jakby to wyglądało, gdybyśmy przesunęli ten slider na maksa, ale chyba nie chcę przesunąć go na maksa, bo mamy jeszcze sporo rzeczy, którymi możemy się tutaj pobawić. Myślę, że zostaniemy przy wartości 39? Wydaje mi się, że tak. Structure to jest drugi slider, który uwydatnia jakby szczegóły na zdjęciu, ale w tym wypadku wydaje mi się, że nie będzie to konieczne, bo chciałbym, żeby to zdjęcie miało taki dosyć rozmyty charakter, więc zostawimy to w tej chwili na 0. Jeżeli chodzi o zakładkę kolor, mamy tutaj nasycenie kolorów. Dodajmy troszkę może, jakby to zrobić? Pobawmy się troszkę tym sliderem, żeby zobaczyć, jaki efekt będzie najlepszy. Wydaje mi się, żeby odrobinkę zwiększyć to nasycenie kolorów, ale naprawdę odrobinkę, bo jest dosyć dobrze. Tutaj black and white. Tak wyglądałby przykład tego zdjęcia, gdybyśmy go przerobili od razu na czarno-biały, ale nie będziemy w tej chwili z tego korzystać, bo kolory na tym zdjęciu mi się podobają. Tutaj możemy wyrafinować detale, odszumić. Interesuje mnie też zakładka Landscape, bo tam mamy taki slider, który się nazywa Dehaze. I tutaj, jeżeli jest jakaś mgła, możemy wyklarować pewne elementy, ale zostawmy to na 0. I ten slider, Golden Hour tak zwany, potrafi nadać prawie każdemu zdjęciu taki wygląd złotej godziny. Ok, mamy jeszcze winietę, czyli możemy przyciemnić sobie albo rozjaśnić rogi zdjęcia. W zakładce Advanced dodamy sobie troszkę wewnętrznego światła, czyli rozjaśnimy środek zdjęcia, tak żeby twarz Ani wyglądała troszkę bardziej, była troszkę bardziej uwydatniona w ten sposób. Pobawmy się tym sliderem. Myślę, że tak będzie dobrze. Ok. Tak wyglądało przed, a tak po zastosowaniu tego przełącznika. Ok. Creative. To zostawimy sobie na później, a teraz przejdziemy do ustawień związanych z twarzą i z ciałem oraz ze skórą, bo tutaj bardzo szybko można wyretuszować zdjęcia portretowe, więc dodamy trochę światła na twarz, bo sztuczna inteligencja wykryje tutaj twarz i doda nam troszkę tego światła automatycznie. Przejdźmy do oczu, uwydatnijmy troszkę oczy i usuńmy nieco cienie pod oczami. To jest Dark Circle. Jest to opcja Dark Circles Removal. Dodajmy trochę nasycenia ust, albo nie, dodajmy sobie więcej czerwieni na usta. I tutaj też sztuczna inteligencja potrafi wykryć rysy twarzy i dodać te wszystkie ulepszenia w odpowiednich miejscach. Jest to niesamowite, bo taki retusz w normalnym programie trwałby bardzo, bardzo długo i byłby troszkę bardziej mozolny niż tutaj przesuwanie kilku sliderów. Skóra. Mamy tutaj też Możemy też tutaj wygładzić sobie skórę, sprawić, żeby ona wyglądała lepiej na zdjęciu. Dodajmy sobie tego elementu troszkę subtelnie 28. O, różnica jest znacząca, fajnie. Tak wyglądało zdjęcie przed, a tak po. Bardzo mi się podoba, dokąd w tej chwili zmierzamy. Ok, super. Body AI to gdybyśmy mieli całą sylwetkę Ani, można było ją nawet wyszczuplić i zmienić troszkę jej proporcje ciała, tak żeby wyglądało to korzystniej na zdjęciu, ale nie mam takiej potrzeby w tej chwili. Ok, tutaj możemy zmienić sobie niebo albo dodać pewne elementy do nieba, ale dlatego, że tutaj nie mamy zbytnio nieba i jest ono w miarę fajne, więc nie będziemy tutaj zbytnio kombinować, ale gdybyście chcieli, moglibyście zmienić sobie wygląd całego nieba. Mgła. Jak widzicie, tutaj została dodana już trochę na zdjęciu mgła, nawet nie wiedziałem o tym. Została dodana za pomocą tego presetu, który był na początku włączony. O, zmniejszę to sobie. Wow, jak to teraz wygląda nieźle. Ok, chyba ta mgiełka jednak mi się podobała. Dodaję trochę taki bardziej tajemniczy wygląd temu zdjęciu, więc wydaje mi się, że zostawimy to na poziomie 20, tak jak było. Ok, i przejdźmy do jednego z moich ulubionych sliderów, Sunrise. Tutaj możemy dodać sobie tak zwane sztuczne słońce i to jest fajne, że sztuczna inteligencja ułoży promienie słoneczne w taki sposób, jakby one rzeczywiście były tam na scenie. Postaramy się, aby wygląd tego słońca był jak najbardziej naturalny, więc zmniejszymy liczbę promieni, żeby nie wyglądały tak sztucznie i przesuniemy słońce za drzewa. Mniej więcej do pozycji, w której ono znajdowało się naturalnie wtedy, ale dlatego, że dodaliśmy mgiełkę, to może zróbmy tak, jakby to słońce prześwietlało przez tą mgiełkę i dzięki temu, mam nadzieję, uda nam się nadać temu obrazowi, temu zdjęciu taki efekt wow, albo inaczej efekt tajemniczości, który chciałbym mieć w większości moich zdjęć, żeby powiesić się na ścianach. Spróbujmy jeszcze raz. Nie chciałbym, żeby to słońce wyglądało sztucznie, tylko chciałbym, żeby było to jak najbliżej naturalnego efektu, czyli tak, żeby nikt inny, no poza wami oczywiście, bo oglądacie to wideo, nie zorientował się, że były tam robione jakieś sztuczki z promieniami światła, ale chciałbym też, żeby to zdjęcie wyglądało naprawdę niesamowicie. Ops, to na pewno nie w tą stronę, trochę przesadziłem. Ok, zmniejszamy to mniej więcej do 48.
Chyba to jest to, co mi chodziło. Zatem promienie słońca rozświetlają trochę twarz. 35. Zwiększymy troszkę może jasność całego zdjęcia. O, jak to dramatycznie. Ok. To wszystko po to, żeby... O! Tak było przed. Tak jest po. To wszystko po to, żeby uzyskać dokładnie taki efekt, jaki chcemy. Można się tym wszystkim troszkę pobawić i sprawdzić, jak działają te poszczególne slidery, ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że tak jak teraz... Ciągle nie mogę się zdecydować. Wydaje mi się, że tak jak teraz będzie najlepiej. Ok, tak przed, a tak wygląda po. O, mamy tutaj jeszcze pewną czarną kropkę na czapce Ani, której nie zauważyłem, ale nie szkodzi. Można w programie Luminar AI pozbywać się takich niechcianych fragmentów. Weźmy sobie gumkę. Tutaj zmieniamy wielkość tej gumki. Jedyne, co wystarczy zrobić, to kliknąć na to miejsce, które chcemy usunąć. Sztuczna inteligencja przeanalizuje to, co jest dookoła i usunie nam ten fragment, którego my nie chcemy. W większości przypadków działa to dobrze. Także myślę, że jest to bardzo fajny i bardzo szybki sposób na usuwanie niechcianych rzeczy z waszego zdjęcia. Na przykład jeżeli macie w tle, nie wiem, jakiś przelatujący ptak, za dużo kamyków na plaży, w oddali jakiegoś gościa, który robi głupie miny. Oczywiście możecie go usunąć w ten sposób, jeżeli tylko chcecie. Ok, zmniejszę troszkę wielkość tej gumki, żeby zmiana była jeszcze mniej widoczna. Taram! I czapka jest nieskazitelnie czysta. Fajnie, podoba mi się to. Myślę, że możemy to tak już zostawić. Ok. Przejdźmy do ustawień Pro, bo tutaj też jest kilka rzeczy, którymi warto się pobawić. Super kontrast. Tutaj możecie zmieniać kontrast jasnych pól, średnich tonów oraz... O, to wygląda dosyć nieźle. Zwiększymy i cieni, tak? Czyli możecie rozjaśniać cienie, tony średnie albo przyciemniać i rozjaśniać Najjaśniejsze punkty. Tutaj jest fajny slider, bo dotyczy on harmonii kolorów. Możecie troszkę odjąć kolorów, a możecie je dodać. To bardzo fajnie działa, kiedy macie zdjęcia na przełomie dnia i nocy. Szczególnie tam, kiedy są jakieś uliczne światła, które mają inny kolor niż na przykład granatowe niebo. Dzięki temu możecie bardzo fajnie synchronizować sobie kolory zdjęcia. Przy tym oświetleniu i przy tym zdjęciu nie wydaje mi się to dobrym pomysłem, żeby bawić się tym sliderem, ale myślę, że zostawimy to na takich ustawieniach, jakie są tutaj. Ok, mood. Tutaj możemy dodać sobie schemat kolorów, który ma być zastosowany. Możemy zmienić barwy tonalne wszystkich kolorów na zdjęciu za pomocą jednego kliknięcia. Możemy to sobie wybrać i dostosować siłę tego efektu. Nie wiem, czy tu będziemy to robić, ale zaraz przyjrzyjmy się. 1960. Bardzo mi się podoba to. Beijing. Ok. Można sobie szybko posprawdzać, jaki będziemy mieli efekt po nałożeniu jednego z tych schematów kolorów. Tak wygląda oryginał, ale myślę, że coś możemy tutaj jeszcze zrobić. San Diego, Los Angeles. Wow. No, podoba mi się to. Zobaczmy. 1960. Podoba mi się nawet taki lekko rozmyty schemat. Ok. Dodajmy sobie to. Tak wyglądało to przed, tak po. Nawet to ciekawie wygląda. Przejdźmy jeszcze do zakładki Pro i zwiększmy sobie jeszcze nasycenie kolorów, tak żeby mimo tego, że mamy rozmyte cienie, uwydatnić sobie jeszcze troszkę te kolory na zdjęciu. Tak wygląda przed, tak wygląda po. I wydaje mi się, że to zdjęcie będzie dobre do druku. Tak wyglądało przed, po. Dlatego, że na ekranie komputera zwykle zdjęcia wyglądają trochę jaśniej, a po wydruku troszkę ciemniej, więc ze względu na to zostawiam to zdjęcie troszkę jaśniejsze w edycji, żeby później nie było zbyt ciemne na wydruku. Tym bardziej, że zależy mi na tym, żeby było widać ani twarz w tym momencie, która jest dosyć jasna i myślę, że tak to zdjęcie zostawimy. Ok, podoba mi się ten efekt przed i po. Możemy sobie zachować ten wygląd, bo bardzo mi się on podoba, więc go zachowam. Więc klikając Save, stworzycie swój własny preset, który będziecie mogli używać później na wszystkich waszych zdjęciach. Czyli na przykład, jeżeli zrobicie zdjęcie w podobnej scenerii, z podobnym oświetleniem, ten preset sprawdzi się rewelacyjnie. Ok, zachowaliśmy już ten preset.
Można go znaleźć w User Templates. Klikając tutaj, jak widzicie, mam już troszkę zachowanych presetów. I to jest ten pierwszy, Sunset Edit, czyli edytowaliśmy preset Sunset. Możemy sobie teraz nadać naszą nazwę i ja nazwę to, jak to nazwać? Ok, Forest Autumn, czyli leśna jesień. Oczywiście by Lucas, jak wszystkie moje presety. Forest Autumn by Lucas. I bardzo mi się to podoba. Będę mógł ten preset zastosować do wszystkich moich zdjęć, które robiłem w tym miejscu i w tym oświetleniu. I myślę, że przyda mi się jeszcze przy innych edycjach zdjęć. I możemy sobie podejrzeć inne nasze presety. O, stworzyłem wcześniej taki preset Polska Złota Jesień. Jest on troszkę bardziej wyrazisty. Back in the Days to jest taki preset Vintage, który stworzyłem do tego, żeby dobrze wyglądały zdjęcia zrobione w nieco przyciemnionym świetle takiego domowego półcienia. Ok, wracamy do naszego wyglądu, który mieliśmy wcześniej. I teraz możemy eksportować nasze zdjęcie do JPEGa. Zapisz na dysk. Mamy już tu wydzielony folder, zdjęcia gotowe 2018. Nie sugerujcie się tym, bo tam ostatnio wrzucam wszystkie moje wyedytowane zdjęcia, ponieważ tam są moje zdjęcia do wydruków, które niedawno robiłem. I gotowe. I w ten sposób możemy w bardzo szybkim tempie wyedytować zdjęcia. Jeżeli stworzymy już ten preset, możemy go zaaplikować do wszystkich zdjęć, które były robione teraz, zsynchronizować je i dzięki temu możemy sobie stworzyć fajny set na ścianę albo też na grid na Instagramie. Link do tego programu oczywiście zamieszczam pod spodem. Jeżeli go użyjecie, wspomożecie troszkę mój kanał. Mam nadzieję, że przydał Wam się ten tutorial z Luminar AI. Jest to mój ulubiony program do edycji zdjęć w 2021 na pewno. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące Luminar AI, nie zapomnijcie komentować. Z przyjemnością odpowiem na Wasze komentarze. A tymczasem trzymajcie się i wszystkiego dobrego w 2021 roku. Cześć!